Witajcie, z tej strony Akcjomat, a to jest dziewiąty odcinek z gry Stonekeep. Tak, my jesteśmy no, w trochę innym miejscu niż ostatnio, ostatnio skończyliśmy. E, przyznam się, tych etapów już nie za bardzo kojarzę, więc coś tam, znaczy przechodziłem je kiedyś, doszedłem tam trochę dalej, ale nie jestem tak za bardzo zaznajomiony jak z y, początkowymi korytarzami zamkowymi. E, więc co nieco tam patrzę na walkthrough, żeby nie pomijać za dużo rzeczy, żeby wiedzieć mniej więcej, co się znajduje przede mną, żeby tak sobie odświeżyć pamięć. I przyznam się, przeczytałem, że tutaj jest ukryty przycisk, który otwiera nam e...
Lesser Aerial Magic. Use before you must ascend great heights.
Okej. Właśnie, jest nowe zaklęcie. E... Ja mam różdżkę, to mam różdżkę. Chcę od razu sprawdzić, ile to e... many zużywa. Jak to było? Lesser Aerial Magic? Dobrze pamiętam? Dajcie mi jeszcze raz to przeczytać.
Lesser Aerial Magic. Use before you must ascend.
Tak, Lesser Aerial Magic. E, I to zużywa nam... O Boże, jak to, jak to się teraz <laughs> robiło? Dawno nie grałem w Stonekeepa. O, tu klikam prawym. Um, Okej. Ale zużył cztery many. Chwileczkę, jeszcze raz. dwadzieścia jeden mam. Nic niby nie zrobiło, ale dwadzieścia jeden... Tak, to cztery many zużywa. E, nie wiem, do czego służy, ale przynajmniej wiem, że cztery many zużywa. Mogę to jakoś... O, właśnie, będzie łatwiej, <laughs> lepiej trochę. Dobra, teraz dajcie mi tarczę, bo jednak wolę chodzić z tarczą. Tak samo gdzieś tutaj w tych korytarzach albo tutaj na wprost, albo gdzieś tam po prawej bardziej.
Też się ma... A stąd przechodzicie. E, dobra, bo mnie zabijecie. Halo. Okej, nie jesteście zbyt mądrzy. No. Ja się tym cieszę. Dobra, miecz. Co tu macie? Miecz. Coś jeszcze? Chyba nie. Chyba tylko mieczy mieliście. Eee, dobra, ja chciałbym się w sumie wyleczyć, bo... Dobra, teraz kto, która to była runa? Eee, chyba ta. W sumie rozumiem, sobie też zastąpię. Nie wiem, co tam to robi. Eee, jako, że tu mamy ze... obok... Eee, nie, to było, to było to chyba. Mamy kółko many, no to bez problemu możemy się wyleczyć do pełna. Co jest bardzo przydatne. Dobra. Dajcie mi tarczę z powrotem. No, te korytarze i tak bym pewnie zwiedził w końcu. Prędzej czy później. Bo było je widać, że nie są zbadane. Natomiast podobno tutaj znajduje się też jakieś właśnie zaklęcie. Nie wiem, po co ja czaszki zbieram. Szczerze mówiąc. I to zaklęcie, z tego co wiem, się bardzo przydaje. Jezus Mary, ale mnie biją. Dobra, dajcie mi... Eee. No, nie trafiłem.
Nie, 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 nie zabijaj mnie. Jezus Maria. Yy. Siekierkę sobie zmienię miejsce, żeby była tam gdzie wcześniej. Masz coś przy sobie? Nie. Okej, dajcie mi znowu różdżkę, muszę się wyleczyć. Dobra. Później wrócę sobie ten do, yy, do kółka. Chyba że tu z powrotem coś... W sensie tu znowu spotkam wrogów. W sumie ja powinienem korzystać z tej kuli. Eee, znajduje się tu dwóch wrogów. Nie jestem pewien, czy to jest to miejsce w sumie. Możliwe, że to było kawałek bardziej na wschód. Czemu znowu ktoś mnie atakuje? O, to ten korzeń leczniczy. Coś jeszcze masz w sobie? Nie. Dobra, i wydaje mi się, że to będzie tutaj. Ja sobie zapiszę na wszelki wypadek.
Let's get them!
Halo, halo, halo. Czy strzały nie są silniejsze w sumie? Tak szczerze mówiąc. Proszę, nie zabijaj mnie. Nie mam pojęcia, co to jest. Yy, Okej, ale jest to skrzynka. Okej, granaty.
Okej, to tyle. O, zwój. Czyżby to było to zaklęcie, o którym...
Silence. This room will quiet the target's actions.
Okej, to jest to zaklęcie, którego szukałem. To jest zwykła, tak, to jest zwykła. Zaraz się dowiem, ile na koszty mana, tylko <laughs> musimy odnowić różdżkę. Um, to było w tą stronę. W sumie ja sobie może zapiszę na przykład, że to jest Mana Circle. Tak, na przypadek. A, muszę <laughs> różdżkę sobie do ręki wsadzić. Zostajcie mi to. Okej. Ile to zużyło many? Dwa. To dobrze. Okej, i teraz możemy chyba się wrócić tutaj, gdzie jest ten duży gość, który nas zabił bodajże w poprzednim odcinku. I po cichu tam sobie przejść. Bo mogę rzucić to zaklęcie na siebie, tak w ogóle? Mogę. O, mi się zwiększa przy okazji magia. Silence. Bo też, też silence, okej. Czyli to rzucono nas obu. I też zużyła dwa many. No to dobrze. Jeszcze raz sobie odnowię tą manę. Czy ja tędy przejdę? Czaszkami we mnie rzucasz? O, kill off.
O, kolejna skrzynia. W ogóle teraz jak mam zaklęcie ciszy na sobie, to nie słychać kroków, co jest trochę dziwne dla mnie. E, czy to jest kołczan? Tak, to jest kołczan. Nice. Tylko że to będą same strzały. Mhm. No, fajnie. Od razu sobie ten ko... Nie, to chciałem kliknąć. Od razu ten kołczan sobie przeniosę sobie wyżej. Mm. Ogólnie te rzeczy rzuca, do rzucania jakby sobie tutaj dam wyżej. To na strzałki też. No. A, i to jest ta dziura, którą, której nie umiałem ominąć. Nie, umiałem ominąć? Byłem już tutaj. W sensie przy tej skrzyni. Okej. Okay. E, nie chcę spadać, więc ja sobie naokoło przejdę. A, jeszcze jeden kamień tu jest. Znaczy, jak długo trwa w sumie ta cisza. Póki co całkiem sporo. Było w tą stronę, prawda? Tak. Okay, machanie mieczem słychać. To jest ten gościu, który strzela bełtami. Nie wiem, jak się do niego dostać. Na pewno jakoś się da. Nie, może jakiś przycisk też tu jest ukryty, czy coś. Nie pamiętam, czy to sprawdzałem, czy nie. Jest przycisk. Te, ale nie rzucaj. Nie mam pojęcia, co to jest. Boję się pytać. Dobra, ale sorry, ty umierasz. Jesteś bardzo wytrzymały.
O mój Boże, ale się rozsypał. Okej, to jest definitywnie na bełty kołczan. Nie tu. E, w ogóle, dajcie mi ten, ten. Muszę najpierw wszystkie bełty pochować tutaj. O, kusza. Okej, naprawdę boję się, co to jest. Jop, to jest to, czego się bałem. A, on ma się, się tu zamknąć. Co ja ma, ma to sens. Szczerze mówiąc. Okej, w ogóle słyszę, że już kroki nam wróciły. Dźwięk kroków mam na myśli. To było tutaj? Tak, to było tutaj. Okej, więc dajcie ciszę na nas. I mogę chyba rzucić to też na beczce. Okej, to na szczęście się otworzy cicho. Hmm, dużo klejnotów. I coś. O, czyżby to była kolejna kula? To jest całkiem możliwe. Dobra, ja się od niego oddalę trochę. Tutaj będę być bezpiecznie. Eee, tak, z drogiszki, jaki los orb. Co ona robi? A, ona leczy, tylko mam nadzieję, że da, da się ją jakoś, nie wiem, odnowić czy coś. Bo to chyba nic nie mówi, nie. Mam nadzieję, że właśnie nie zużyłem jednego ładunku na całą wieczność. To było głupie chyba. Na pewno da się jakoś odnowić. Nie wiem, może z czasem się odnawia.
Albo przy Mana Circle, tak jak różdżki. Nie wiem. No cóż, zobaczymy w przyszłości. Najwyżej jak nie sam na to nie wpadnę, no to jakoś przeczytam sobie też gdzieś w internecie. Już tutaj skręt? Tak. Dobra, ja pójdę sobie odnowić manę w różdżce i będziemy zwiedzać dalej ten poziom kopalni. Dobra. Eee... Czy najpierw dokończymy iść w górę czy w lewo? Ja myślę, że najpierw pójdę w lewo. W ogóle tutaj nie wszedłem na te dwa pola i teraz wydaje mi się, że tam jest nieodkryte. Czekajcie, ja już tu byłem? Nie byłem tu. To czemu to jest otwarta skrzynia? Okej. Jakieś przyciski? Nie. Natomiast są korzenie na ziemi. Okej, to było szybkie. W takim razie idziemy tym korytarzem. Zaklęcie ciszy się skończyło. W sumie ja powinienem je rzucić na siebie. Jak zwiedzam te korytarze, żeby nikt mnie nie słyszał. Okej, oni są dopiero tam. Okej, nikt chyba nie idzie, ale ja sobie to chcę odkopać od razu. Eee, aha, tylko to requires two hands, coś tam, coś tam. I to ma straszny cooldown na pomiędzy atakami. No, jeszcze kawałek, bo chyba nie mogę tam. Nie, jeszcze nie mogę przejść. Muszę całkowicie usunąć te kamienie. Czy ja właśnie, <laughs> czy ja właśnie ręką je usunąłem? <laughs> Okej. Okay. Zgaduję, że kilo mi tak jest o wiele szybciej.
Dobra, w sumie zrobiliśmy duży, duży progres, więc ja wolę sobie zapisać, gdybym miał zginąć od tej dwójki. To jest strzałka. Są tu jakieś przyciski? Nie. W ogóle pytanie, czy oni są źli, czy nie? Bo wiem, że są, są osobniki tej rasy, którzy są dobrzy, ale nie, to nie oni. E, B, D, R, B, D, D, B. Dajcie mi tarczę, bo ten ginę za szybko bez tarczy. Okej, no, tak myślałem. <laughs> Dobra, ja przede wszystkim zmienię sobie na to zaklęcie i od razu będę miał wyciągniętą różdżkę. Chyba nic nie było, ale wolę odkopać. Wyciągnij różdżkę i... Hop. Dobra, dajcie mi tarczę teraz do ręki. Nie tobie, nie. No, wymień. Jezus Maria, ale oni wytrzymali są. Dobra, i tu sobie zapiszę, żeby nie musieć powtarzać za każdym razem tego samego. O, wow, to było... Okej, to <laughs> była wiele ciekawsza metoda. A, dajcie mi kamień, dajcie mi kamień. Skąd duży kamień? Tak. Może powinienem kamieniami też w nich rzucać. Skoro oni w nich rzucają, mam tych kamieni mam tonę. Ile w ogóle many zostało? dziesięć. To powinienem móc się wyleczyć. Dobra, zamknij ten.
Dobra, będę musiał na pewno odwiedzić krąg, bo teraz już many nie mam chyba w tej różdżce w ogóle, tak. Nie ma żadnych przycisków. Co nam kula pokazuje? Że przed nami czysto póki co. Jak ta kula się nazywała, bo już nie pamiętam. Ta nowa jest Aquila, a ta jest... A, Freeze. Okej. Myślę, że najpierw tym korytarzem. Chyba, że one się łączą, bo mam wrażenie, że ona skręca w lewo. Nie, nie łączą się. Dobra. E... Czy ja ten kołczan mogę tak sobie do ręki wsadzić? Mogę. Wait, ja sobie może kuszę w ogóle. O. Tylko teraz zgaduję, że... Tak, ja muszę mieć chyba yy, ten w ręce drugiej. Spełtamy z tymi. Mhm. Tak. Okej. Okej, muszę przyznać, ma to całkiem spory cooldown między atakami, ale jest silne. Jakieś czerwone grzybki. Bełt, korzenie. Już się za nami zawaliło. Od razu sprawdzę wszystkie ściany, czy nie ma jakichś przycisków ukrytych. Bo to wygląda jak miejsce, w którym byłyby jakieś ukryte drzwi, ale nie, nie widzę nic. Dobra, w takim razie... Gdzie ja kilof mam tutaj?
This weapon requires two hands.
Tak, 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 dobra. Niech ci będzie. Ech.
<laughs> Okej, rękami poszło szybciej ta końcówka. Zastanów się, czy ja faktycznie muszę z kilofa korzystać, czy mogę na przykład właśnie ręką. Jakie są moje umiejętności? Hmm. Bo zgaduję, że strzelanie to też jest missile. Ja nie widzę, że to było coś innego, co by pasowało do tego. O, a tu co się stało? Masz coś w sobie nic. Yy, nie to, kulę chciałem sprawdzić. Dobra, mamy jeszcze dziesięć minut za chwilę, więc zobaczymy, co tu jest kawałek i myślę, że będę kończył odcinek. Zanim tam wejdę, to ja sobie zapiszę. A nie będzie na tym. Tam jest ich aż trójka, później kolejna trójka. A ja myślę, że ja tu sobie skończę. E, przed ostatnim, Boże, przedostatnim, przed kolejnym odcinkiem pójdę tam się wyleczyć, odnowić manę i... No i kolejny odcinek zaczniemy po prostu już przygotowanie do tych dwóch walk. No. A póki co będę tutaj kończył ten odcinek. Ja byłem Akcjomat, to był Stonekeep. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.